Misiaczki, dzikusy. Słuchajcie, właśnie wjeżdża w vlog trzecia część z Lanzarote. Wydaje mi się, ocencie sami. Oce-, ocenicie? Dobra, ocencie sami. Ale jest mała sprawa, jeszcze jest konkurs taki. Dla pierwszych pięciu osób, które wyczają dźwięk, to będzie dźwięk takiej kasy, jakbyście, wiecie, wrzucali monety do kasy i robili tam, zamykali kasę, jest taki dźwięk, ting! Wiecie, co chodzi? Musicie wiedzieć, w której minucie występuje ten, dwa te dźwięki występują, w której minucie vloga, dobra? Te dźwięki występują i musicie, i dla pierwszych pięciu osób, które napiszą mi na Instagramie wiadomość, w której minucie, to wyślę wam na chatę prezent fajny, jeśli mieszkacie gdziekolwiek w sumie zresztą. Wyślę wam prezent w postaci magnesu z El Hierro albo z Teneryfy, bo też nad, wiesz, albo z Gran Canarii, czyli trzy wyspy macie do wyboru, <laughs> jak zdążycie. Nie wiem, czy na El Hierro musiałbym coś kupić. To będzie dobrze. Dostaniecie po magnesie i wyślę wam na chatę magnes z Wysp Kanaryjskich. Na lodówkę, ja lubię generalnie na lodówce zawsze mieć magnesy z różnych miejsc, bo mi to przypomina, jak sobie otwieram lodówkę, gdzie byłem, w jakich miejscach i ile jeszcze przede mną. Także słuchajcie we vlogu, gdzie są te dźwięki, w jakiej minucie. Bo to musi być minuta i sekunda, są dwa dźwięki. Musicie się o sekundę pomylić, tak? To tam nie jest problem. I wyślijcie mi to na Instagramie. Pierwszych pięć osób otrzyma ode mnie taki prezent. Trzymajcie się. No, mam nadzieję, że to pójdzie na... Damy radę. Pójdzie tu i tu. A ja lecę tymczasem... Tymczasem lecę zwiedzać. Właśnie zgrywam w ogóle vloga. Zgrywam, zgrywam content i czekam aż tutaj, bo mój laptop potrzebuje internet do tego, nie wiem czemu. Lecę dalej, El Hierro. Wczoraj to był najlepszy dzień życia ever w ogóle, to co ponagrywałem, kurwa. Ten vlog z El Hierro to będzie masakra. Zresztą wszystkie, nie? Wszystkie są petarda. Pozdrawiam, trzymajcie się.